No cześć, dzisiaj gramy niesamowite UHC na naszym bardzo starym datapaku, słuchajcie, który stworzyłem razem z Zetim. Mianowicie, dzisiaj musimy uważać na słońce, ponieważ słońce bije kolosalne obrażenia, dlatego będziemy zaczynać w nocy. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Start, wystartowaliśmy, słuchajcie. W tym momencie mamy około 15 minut na przygotowanie wszystkiego, zanim rozpocznie się PvP. I mamy kawałek nocy przed sobą, słuchajcie, ponieważ ogólnie działa to tak, że w nocy możemy się przemieszczać normalnie, a w dzień słońce bije nam kolosalne obrażenia. Także, moi drodzy, musimy czym prędzej, kurczę, zebrać sobie jakieś jedzenie i potrzebne przedmioty w tym momencie na powierzchni. Dodam, że materiał, słuchajcie, nie jest w tym wypadku inspirowany materiałami zagranicznymi, które też się pojawiały bardzo w sumie licznie, gdyż są takie, słuchajcie, ale materiał powstał w pełni na podstawie po prostu datapaka, którego stworzyliśmy razem kiedyś z Zetim. Także jakby co, słuchajcie, nie wiem, może dam wam gdzieś tutaj odnośnik, kurczę, do tego odcinka i z tego co widzę mam problem jeden, bo ja mam siekierkę i strasznie dużo subskryberów z live'a. No i co? Chciałem wam powiedzieć, słuchajcie, że ogólnie nagrywka ta trwa podczas live streamu. Kosort odpada z rozgrywki. Pamiętaj tam Golisa wytepać na spawna, jak wejdzie znowu. Więc dobra, musimy, słuchajcie, czym prędzej sobie jedzenie pozbierać, ponieważ za chwilę wstanie słońce. Kiedy tylko słońce wstanie, niemożliwym będzie przemieszczanie się po powierzchni. Będzie to strasznie wielki problem dla nas, gdyż zdobycie takich przedmiotów właśnie jak drewno, czy po prostu jedzenie ze zwierząt będzie no prawie że niemożliwe. Będzie to bardzo ciężkie, ponieważ nie można normalnie stawiać bloków i przechodzić sobie między wszystkim, bo obrażenia są tak wielkie, że ubijają nas dosłownie w chwilę. Na szczęście na razie mamy regenerację, która odlicza nam czas do startu PvP. I jest ona specjalnie odpalona właśnie dlatego, żebyśmy mogli na spokojnie, słuchajcie, wszystko sobie tutaj pozbierać, poszykować i tak dalej. No i oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, myślę 2000 łapek w najbliższym czasie i zrobimy, słuchajcie, specjalny deal. Jeżeli wbijecie 2000 łapek pod tym odcinkiem, to niedługo zorganizuję taki tryb, słuchajcie, dla wszystkich widzów. Okej, mam nadzieję, że wyjaśniłem. Tutaj raczej problemów z internetem nie mają. Nie wiem, czemu chłopaki wychodzą. W sumie to strasznie dziwne i głupie nawet, bym powiedział. No ale okej. Więc okej, lecimy sobie, słuchajcie, czym prędzej i tutaj widzę, że Cruzeni przychodzi gdzieś przy mnie. Jest tutaj jaskinia, więc okej, mogę sobie tutaj zejść. I tu Czogat jest, okej, dobra, rozumiem, fajnie. Cześć ziomek, dzień dobry. Mam nadzieję, że nie mam żadnego, słuchajcie, power toola na kilofie. Dobra, kilof jest bez power toola, więc mogę sobie wszystko na spokojnie wykopać. No bo niestety, jak wiecie, no mam administracyjne tutaj rzeczy i tego typu rzeczy i jest z tym lekki problem, bo nie wszystkie narzędzia mi chcą działać jak powinny, więc okej, ja sobie czym prędzej robię teraz siekierę. Na szczęście Czogat mi nie przeszkadza, kurczę, jak dobrze wychowałem tych sponsorów. No i co zapomniałem wspomnieć, rzeczywiście gram, słuchajcie, przede wszystkim w tym momencie ze sponsorami, także jeśli chcecie załapać na takie nagrywki, no to warto być, słuchajcie, tym sponsorem kanału, to macie niesamowitą, powiedzmy, no, okazję.
Dobra, zaraz wstanie słońce, więc muszę w sumie uważać. Mogę zbierać sobie drzewa. Przy okazji Game Rule jest szybszy, więc muszę na to uważać. I już w sumie zmieniamy, słuchajcie, difficulty na normal, ponieważ difficulty było na poziomie peaceful na starcie, żebyśmy na spokojnie mogli sobie w nocy przetrwać. No i co? Cała, słuchajcie, zabawa polega na tym, żeby wyjść w nocy z podziemi, czyli w tym momencie, kiedy trwa dzień, to właśnie obrywamy w taki sposób. Okej, słuchajcie, po tym jakże spektakularnym failu, bo zostało to, słuchajcie, za... <laughs> Tak, to było... Ja powiem, że to było, słuchajcie, specjalnie, żeby pokazać wam, jak funkcjonuje ten plugin, także no co? Oczywiście z racji tego, że... Okej, z racji, że słuchajcie, co? Chciałbym wam pokazać ten odcinek, bo w sumie bez sensu byłoby, jakbym zginął. Ale o czym ja wam mówiłem, słuchajcie? 2000 łapek pod tym odcinkiem i pójdę na pewien deal z wami. Jeżeli będzie te 2000 łapek, to następnym razem, kiedy będę nagrywał na jakimś serwerze, będę, słuchajcie, nagrywał po 3 rundy z danego UHC. No i wtedy oczywiście... Te 3 rundy, słuchajcie, z tego UHC będę montował najlepsze sceny i tak dalej, bez po prostu łażenia po jaskiniach i tego typu rzeczach. No bo kurczę, prosiliście mnie o to w sumie w niedawnej jakiejś takiej, czy to była ankieta? To w sumie nie była ankieta de facto. Chociaż czekaj, to była ankieta. Tylko to nie była ankieta, w której coś miałoby się ten, tylko mieliście ocenić mi po prostu jakość materiałów, jak bardzo wam się podoba w ostatnim czasie. No i zagłosowaliście, słuchajcie, że w sumie spoko, ale chcielibyście więcej akcji na tych odcinkach widzieć, więc stąd, słuchajcie, wychodzę ku takiemu założeniu, że jeżeli dobijecie 2K łapek, a to jest chyba nie problem dla was, no to będzie, słuchajcie, coś takiego robionego. I co chciałbym powiedzieć więcej? Oczywiście napiszcie wasze ulubione UHC, które chcielibyście, żeby pojawiło się jeszcze w tym odcinku, przepraszam, jeszcze w tym tygodniu. Napiszcie oczywiście w komentarzu, a ja postaram się, słuchajcie, spełnić, powiedzmy, wasze jakieś marzenie, o ile będę sam miał ochotę na takie UHC, więc okej, ja muszę zejść niżej, bo tu gdzieś łaził Czogat, więc fajnie byłoby go tutaj wyminąć. Generalnie dzisiaj jest trochę zabawa w kreta, takiego bym powiedział, albo nawet zabawa w sumie w wampira albo zombiaka nawet bardziej, gdyż jak mówię, nie możemy, słuchajcie, opuszczać terenu podziemi do czasu nadejścia nocy. No a noc jest niebezpieczna, bo jest pełno potworów, także jest z tym przerąbane. Istnieje pewien sposób na chodzenie właściwie po powierzchni i dobra, ci co zginęli już drugi raz, niech po prostu nie wracają w takim bądź razie, skoro widzę, że definitywnie się nie nadają do rozgrywki, no to powiedzmy trudno. Okej, weźmy sobie, stwórzmy w takim razie w tym momencie piecyk, przepalmy sobie żelaza, którego mam w sumie bardzo, bardzo dużo, chciałbym powiedzieć, więc okej, weźmy sobie to, przepalmy czym prędzej, no i okej, przepala się. I ja co? Ja mogę w tym czasie nakopać sobie więcej cobblestone'a, żeby się to wszędzie więcej przepalało oczywiście. Okej, przepaliło się żelazo w ilości takiej, jaką potrzebuję na ten moment, bo potrzebuję sobie zrobić kill-off. Generalnie dałem informację, słuchajcie, tutaj Lisałowi, który dzisiaj niestety no, <laughs> nie gra tak naprawdę, bo ostatnio 2 razy wygrał, więc w sumie dlatego nie gra. No i napiszcie, słuchajcie, co uważacie o tej regeneracji. Ja regenerację w sumie daję, żeby odliczyć czas do startu, jednakowoż uważam trochę, że może ona upraszczać niektórym rozgrywkę, także napiszcie, co o tym myślicie, bo może w sumie zamienimy ją na, nie wiem, na jakieś startowe Ja nie wiem, co Fire Resistance w sumie. Oh fuck, czekajcie, power tool off. Okej, dzięki wielkie, Macik. Oczywiście znalazł się, jak widzę, ktoś, słuchajcie, który pomógł mi bardzo, spamowując przy okazji cały czat. No ale co mogę powiedzieć, no tak to bywa niestety. No bo ja jestem trochę dzbanem, wiecie, ja sobie trochę tutaj podbudowywałem oczywiście na serwerze wcześniej rzeczy i sprawdzałem, tak, oczywiście podłożyłem sobie, słuchajcie, rzeczy w jaskiniach tak naprawdę. Przyznałem się do tego na odcinku. Nie, no tak naprawdę, słuchajcie, testowałem parę rzeczy do innych odcinków, które są już w planach, powiedzmy, ponieważ planuję parę innych różnych UHC. I z tegoż powodu, słuchajcie, ustawiałem sobie Power Toola. Nie myślałem, że on przejdzie, słuchajcie, między mapami, ale jak się okazało, został. No i co? Jeszcze, słuchajcie, ja schodzę teraz na dół i zanim zrobimy kolejne cięcie, chciałbym przypomnieć wam, żebyście wpadli na mojego, słuchajcie, Twitcha, na którym dzieją się prawie codziennie live streamy, na których to możecie oglądać moje zmagania też właśnie na UHC między innymi, ale przede wszystkim też na innych grach. Więc no co, widzimy się za chwilę w sumie. Okej, znalazłem potrzebne mi złoto, słuchajcie. Zapytacie, po co mi złoto? Z racji, że nie będę miał go 8 zapewne, tylko mam go w tym momencie 6. Mianowicie, moi drodzy, sprawa wygląda w taki sposób, że przy użyciu złota i redstone'a jesteśmy w stanie zrobić sobie kompas, a właściwie zegar. Kompas to jest redstone, przepraszam, plus żelazo. No jestem w stanie zrobić sobie zegar. Dzięki temu zegarowi będę mógł określić, słuchajcie, jaka jest pora dnia. No i dzięki temu będę wiedział po prostu, czy mogę wyjść na powierzchnię, czy też nie. Jednakowoż po raz kolejny chcę stwierdzić tą rzecz, co zawsze, czyli mam jakiś totalny, słuchajcie, niefart do znajdowania czegokolwiek, bo nie, żadnego redstone'a nie widziałem jeszcze przez ten cały czas. Masakra po prostu. Może jakieś cave'y powinienem szukać, czy coś tego. Wow! Boy! Dobrze wiedziałem, że trzeba się odciszyć. Oh boy! I to jeszcze w takim momencie, jak się zacząłem, kurde, odzywać do was. <laughs> Jaki fart, ale dobrze to, kurczę, nagrałem, bo chyba by wszyscy powiedzieli, kurde, że oszukuję. Czy jakiś X-ray, czy coś w tej... Dwie rzeczy, które potrzebuję i słuchajcie, obok siebie. I jakie szczęście po prostu. Dobra, robimy sobie zegar i to będzie, słuchajcie, najlepsza rzecz, ponieważ ja nie planuję dzisiaj siedzieć cały czas w podziemiach, bo to by było takie mech mech, moi drodzy. Wydaje mi się przynajmniej. No i zaczyna zapadać noc, czyli słońce już powoli, no właściwie to już nie powinno nas bić. I wiecie, co mogę zdobyć dzięki temu, co mam w sumie? Jestem w stanie zdobyć sobie rzeczy jakieś powierzchniowe w postaci, powiedzmy, no... Co jestem w stanie zdobyć? Jestem w stanie zdobyć trzcinę, chociaż w sumie obsydianu nie mam. Ale myślę i jestem dobrej, słuchajcie, pozytywnej nadziei, że gdzieś na powierzchni będzie sobie wioska, więc okej, ja muszę wyjść... Gdzie ja wchodziłem w sumie? Wchodziłem gdzieś tutaj, bo jak mówię, mam zamiar, słuchajcie, wychodzić z podziemi dzisiaj, gdyż siedzenie w podziemiach to nie jest coś w moim stylu, powiedzmy. I ten zegar mi na to pozwoli. I co więcej, dzisiaj, jak widzicie, noc jest w pełni legalna, że tak to ujmę, bo z reguły noc to staramy się przynajmniej pierwszą przeskipować, z racji, żeby wszystko można było ogarnąć. Dobra, weźmy sobie tutaj, ruszmy czym prędzej, bo Czogat jest tutaj za mną. Co ja chcę właściwie na powierzchni zdobyć, zapytacie. Będę chciał zdobyć...
Bardzo fajne rzeczy, <laughs> mianowicie strzały i mianowicie łuk sobie zrobić, bo brakuje mi jednej pajęczyny. Okej, I see the cokolwiek interesujące, słuchajcie. Bo jest tutaj Hugo. Hugo, który przy okazji malinki sobie farmił w tym miejscu. Więc okej, cały czas oczywiście słupki mnie tutaj, słuchajcie, męczą. Co wy robicie? Czemu wy mnie tak Czemu nie mogą subskrybować w biały dzień, tylko w czarną noc? Czarna noc. Nieważne, słuchajcie, w każdym bądź razie dobra. Mamy szkielety, czyli moich arcyprzeciwników, na których nieraz zdarzyło się zepsuć odcinek. Na szczęście dzisiaj, jak widzicie, mamy regenerację. I chcę tylko poruszyć, że jeden aspekt, bo napiszecie mi, że okej, regeneracja, słuchajcie, przez to odzyskujemy całe życie i tak dalej, ale chciałbym zauważyć jeden argument, że ja z tymi szkieletami w ogóle bym się nie pobił teraz, gdyby nie to, że mam tą regenerację. Tak chciałem tylko zauważyć. Lub byłbym 100 razy ostrożniejszy od teraz ode mnie. No i dlatego, słuchajcie, właśnie pytam was, czy chcemy, nie wiem, zamienić tą regenerację na Fire Protection po prostu może. No, nie wiem, kurczę, napiszcie mi w każdym bądź razie. To myślę, że dostosuję się po prostu do waszych komentarzy. What the fuck? Okej, przepraszam, co to jest? Okej, przepraszam, co to jest? Oh damn! Cursed. Dzięki za subka. Ała. Słuchajcie, widzowie, zwierzyna chowna, chów klatkowy oczywiście chciałem powiedzieć. I przy okazji widzę, kurczę, pierwszego mojego przeciwnika dzisiaj, którym jest Hugo, czyli największy somebody tryhard, kurczę, jaki może być tutaj ze wszystkich widzów. Więc okej, moim zadaniem będzie go się pozbyć. Z tego, co widzę tutaj, Lisa tworzy, nie wiem, terrarium dla widzów czy coś tego rodzaju. Albo punkt widokowy, może bardziej punkt widokowy tworzy. Chciałbym tą strzałę zebrać, okej. Czy ten łuk nie ma infinity? Okej, to nie rozumiem, czemu się strzała nie zużyła. No ale wchodzimy do góry w każdym bądź razie, gdyż gdzieś tutaj w środku drzewa jest Hugo, słuchajcie, którego bym chciał się bardzo pozbyć, kurczę blade, więc okej. Jest jeden z most dangerous przeciwników, jeśli chodzi o całą rozgrywkę według mnie. Więc okej, słuchajcie, muszę się go tutaj, kurczę, szybciutko pozbyć. I okej, strzały mi się strasznie szybko wykańczają tutaj. Dzisiaj na szczęście walczymy czymś innym niż tylko motykami. No i kurde, zginąłem, więc trochę rip. Okej, z tego co widzę, moje itemy nie wypadły, także Hugo, prosiłbym cię tutaj w sumie. Ja ci te itemy wyrzucę, stary, gdyż ja jestem adminem i jest coś takiego z trybów innych tutaj przegranego, co sprawia, że moje itemy nie wypadają. Także pozwolę się w sumie tepnąć do ciebie. I Hugo jest tutaj. Oczywiście na największego tryharda musiałem trafić, kurczę, na start. Także słuchaj, trzymaj moje itemy, które ci się mogą przydać. No i ja, słuchajcie, będę w dalszym ciągu starał się tutaj co? No zobaczyć, co się będzie działo tak naprawdę. No bo niestety, słuchajcie, sfailowałem w tym momencie. Troszeczkę głupio było się rzucić na Hugo, nie wiem, ile ma HP w sumie. No ale dobra, ja przechodzę sobie na Spectatora No i widzimy się za chwilę, jak już przejdziemy do deathmatchu. Najbardziej interesuje mnie to, w jaki sposób Hugo tu się broni przed słońcem, bo inni sobie stoją pod drzewami. Ten se w domu zrobi, dom z drzewa se zrobił po prostu i w tym momencie, słuchajcie, on sobie w najlepsze tutaj mieszka po prostu, więc w sumie szczerze, noise. Co ty w ogóle masz, Hugo? Chciałbym zobaczyć twoje ekwipunki może. Pokażę to na livestreamie, mam nadzieję, że nikt, słuchajcie, nie podgląda tutaj. Kurczę, powiem wam, że Hugo ma w tym momencie całkiem wielkie szanse na wygranie tego całego. No okej, w sumie z tego, co widzę, słuchajcie, największym moim tu oczekiwaniem będzie czekanie na tak naprawdę deathmatch, ponieważ nic w sumie specjalnego się nie dzieje, z racji, że jest dzień, dlatego gracze w sumie nie za bardzo tutaj się wszyscy mają do walki, nawet jeżeli jest to, słuchajcie, teren spawna. Więc no co, muszę powiedzieć wam, że największym chyba moim takim oczekiwaniem co do kolejnego odcinka będzie stworzenie, słuchajcie, albo całego świata połączonego jaskiniami od dołu, czyli całe jaskinie połączone są, to w sumie byłoby fajne. No albo, słuchajcie, zebranie 100 na przykład graczy. Napiszcie, co o tym myślicie w komentarzach, no a ja postaram się, powiedzmy, do waszych komentarzy odnieść, nie? I drodzy, rozpoczął się deathmatch między Hugo a Roblo, który trochę specjalnie przyspieszyłem, szczerze mówiąc, gdyż nie chciałem, żeby trwało to zbyt długo. Więc co my tutaj możemy powiedzieć o tym deathmatchu? Jest to pojedynek, słuchajcie, dwóch osób, które bardzo często brały tutaj udział. Nie wiem, czy żyje ktoś jeszcze. Wydaje mi się, że Cho'Gath jeszcze gdzieś może być, chociaż nie jestem w sumie tego pewny. Ale ja na razie będę oglądał tutaj może walkę z perspektywy Hugo. No Hugo ma, słuchajcie, przy sobie łuk Power 2, więc powiedzmy nie zgorsza tak naprawdę ekwipunek. No i wydaje mi się, słuchajcie, że ma pewną przewagę tutaj umiejętnościową. I tak jak myślałem, słuchajcie, został jeszcze Cho'Gath. Ale jeszcze jedna rzecz, którą zapomnieliśmy, słuchajcie, ustawić, czyli World Border, który będzie szedł, no powiedzmy 320 sekund do 10 na 10. Musimy jakoś, słuchajcie, zmotywować, prawda, graczy, żeby między sobą walczyli, bo głupie by było, jeśli po prostu by siedzieli sobie i tyle w miejscu, nie? Bo taka walka mogłaby trwać naprawdę długo, więc no co mogę powiedzieć? Obejrzmy sobie, jak całość... Wow, to wygląda, słuchajcie, na niezły backdoor w tym momencie. Okej. To może się udać w sumie. Szkoda, że nie widzę HP. No i Roblo miała jakiegoś laga. Oberwała, słuchajcie, od Chogata. Oboje walczą na siekiery. A od pleców korzysta Hugo. Jakie to było, słuchajcie, rozegranie niesamowite. Okej. Dobra, musimy patrzeć teraz, słuchajcie, na cały ten przebieg walki. Ja stawiam, szczerze mówiąc, na Hugo, aczkolwiek Cho'Gath według mnie też ma szansę. Wydaje mi się, że lekko, kurczę, zaczęło lagować w ogóle przez te potwory, bo zaczyna ich tu być całkiem sporo, mimo poziomu hard, gdyż wszyscy gracze, którzy się znajdują, znajdują się właśnie na tych chunkach, na których jesteśmy. I co tu idzie? Ja pierdykam! W sumie wydaje mi się, że Hugo musiałby przyspieszyć tą walkę. Tak naprawdę czas teraz działa, słuchajcie, na rękę dla Chogata, ponieważ te potwory wszystkie zbabysitowały się tutaj, przepraszam, skupiły się na Hugo i przez to Cho'Gath może mieć jakieś tutaj szanse. Aczkolwiek wjechał mu pająk w plecy! Oh damn! Czy naprawdę tą walkę, słuchajcie, rozstrzygnie jakiś głupi potwór? Mam nadzieję, że nie, szczerze mówiąc, bo moja śmierć już była dostatecznie głupia. A chciałbym, żeby to była, słuchajcie, jakaś honorowa walka na koniec. Okej. No i słuchajcie, tak.
Okej, tak został zakończony dzisiejszy odcinek. Więc to co? Dzięki wielkie, słuchajcie, za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobało wam się. Pamiętajcie o strzeleniu łapki, napisaniu, co uważacie o moich propozycjach. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale już jutro. No to cześć.